W tym filmie pokażę Ci, jak połączyć domenę, którą masz kupioną w jednej firmie, z hostingiem, który masz wykupiony w innej firmie. Ten system działa na dowolnej firmie hostingowej, więc nie musisz się przejmować. Różnią się pewne elementy, ale to wszystko wyjaśnię Ci w poradniku. Zaczynamy już teraz. Żeby wykonać cały ten proces, musisz posiadać kupioną domenę i hosting. Ja korzystam z hostingu lh.pl, jest to świetne rozwiązanie pod stronę na WordPressie. Jeśli chcesz kupić tu hosting, no to wejdź w zakładkę hosting, hosting www. No i tutaj mamy różne pakiety. Jeśli dopiero zaczynasz, to dobrym wyborem jest pakiet Kiwi. Jeśli masz na przykład sklep internetowy lub większy projekt, no to wtedy wybierz Mango, Apple lub Cloud Server. No i ja wybieram sobie pakiet Kiwi, idziemy do kasy. I tutaj bardzo ważny krok, jeśli chcesz dostać ten pakiet w obniżonej cenie, kliknij sobie tutaj i wpisz kod rabatowy NetGonet, następnie kliknij przycisk dodaj. Cena zamówienia zostanie obniżona o całe 25%. Teraz pokażę Ci, jak połączyć domenę kupioną w innej firmie z hostingiem w firmie lh.pl. Teraz wejdź na stronę internetową firmy, w której kupiłeś Twoją domenę i musisz tam odnaleźć zakładkę domeny, kliknąć w adres, który chcesz delegować na inny hosting, no i znaleźć ustawienia DNS. Jeśli nie wiesz, gdzie znaleźć ustawienie zmiany rekordu DNS, no to wejdź sobie w link, który znajduje się w opisie tego filmu. Znajdziesz tam artykuł na temat tego, jak zmienić te rekordy w różnych firmach w Polsce. Następnie musisz zmienić rekordy DNS wybranej domeny. Brzmi groźnie, ale jest to bardzo proste. Dowiedz się po prostu, jakie rekordy ma dana firma hostingowa. Ja pokazuję Ci teraz na ekranie rekordy firmy lh.pl i wpiszę je w to miejsce. Mamy rekord DNS 1 i te dwa ustawienia wystarczą. Teraz tylko klikam przycisk zapisz. Zmiana adresów DNS może potrwać nawet do 24 godzin, więc bądź cierpliwy. Gdy ten czas minie, możesz przejść sobie na LH, wejdź sobie na serwery i strony www. Teraz kliknij przycisk dodaj i tutaj zadanie jest bardzo proste. Musisz wypełnić te wszystkie pola, czyli wprowadzić adres Twojej domeny. Katalog utworzy się automatycznie, wybierasz wersję PHP i klikasz przycisk dodaj. Ja nie odczekałem tych 24 godzin, więc otrzymuję tutaj komunikat, że ta domena jest nieprawidłowa. Jeśli odczekasz odpowiednią ilość czasu i adresy DNS są podane prawidłowo, no to tutaj wszystko powinno być OK i wystarczy, że klikniesz przycisk dodaj i domena zostanie dodana i pojawi się właśnie na liście stron internetowych. Mamy tu jeszcze dodatkowe ustawienie domeny. W tej zakładce znajdują się wszystkie Twoje domeny. Mamy tutaj domeny zarejestrowane w firmie lh.pl. Poniżej znajdują się domeny zarejestrowane u zewnętrznych operatorów, czyli po prostu takie domeny, które kupiłeś w innej firmie. I tutaj jest opcja transferuj. Co ona daje? Jeśli chcesz mieć wszystkie domeny hosting w jednym miejscu, no to możesz przetransferować domenę do lh.pl. Dzięki temu będziesz opłacał faktury w jednym miejscu, wszystkie rzeczy będziesz miał w jednej firmie. Jest to bardzo wygodne do zarządzania. Więc możesz kliknąć sobie na przycisk transferuj Podać nazwę domeny, którą chcesz przetransferować do lh.pl. I tutaj musisz podać kod AUTHINFO, jest to kod autoryzujący, dzięki temu możesz właśnie przenieść domenę między różnymi firmami, które nią zarządzają. Więc jak uzyskać kod AuthInfo? Mamy tutaj artykuł na ten temat, wystarczy, że sobie go przeczytasz. Każda firma ma nieco inne instrukcje, więc musisz sobie to dostosować pod swoją firmę, w której masz wykupioną domenę. No i po prostu przenieś sobie domenę do firmy lh.pl. Jeśli masz pytania do tego procesu, to możesz również napisać do obsługi klienta i na pewno Ci pomogą. Mam nadzieję, że udało Ci się przejść przez cały ten proces. Jeśli masz pytania, to pisz je w komentarzach, a ja zapraszam Cię do pobrania mojego e-booka, którego przygotowałem specjalnie dla Ciebie. Znajdziesz tam porady na temat tego, jak stworzyć skuteczną stronę internetową. Znajdziesz tam listę 20 polecanych wtyczek do WordPressa z podziałem na różne kategorie, które mogą Ci się przydać do rozwoju Twojej strony internetowej. No i dodatkowo dołączysz do newslettera, w którym będę Cię informował o różnych wydarzeniach ze świata WordPressa. Wejdź teraz w link w opisie, pobierz e-booka, no i zapraszam Cię do kolejnych materiałów.